No, dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta, z naszego save'a. Zapraszam do oglądania, jest ze mną Gaba.
Siema.
Dobra, zaczynamy. Zrobiliśmy wioskę sami, budowaliśmy.
A ja... Dobra.
No, Gaba tu zrobił dach. Co jeszcze zrobiłeś? Tutaj chyba w części zrobiłeś ten dom.
I patrzcie, co zrobiliśmy.
No, właśnie, oprowadzimy was już do końca, bo myślę, że więcej tutaj nic nie będziemy robić.
Na pewno jeszcze
A jak coś, to was zainformujemy.
drzwi.
Od jutra będę robił sam odcinki, bo tak jakby wyjeżdżam do mojego taty do Niemiec. Tutaj mamy skrzynki shulkera sobie zrobiliśmy.
Ale mam nadzieję, że nie będziesz grał na naszym sajdzie.
Czego?
Mam nadzieję, że nie będziesz grał na...
Nie wiem, może coś zrobię takiego ładnego. Tutaj mamy nasz pokój, sorry, że jest nieoświetlony, ale kolega zapomniał.
<laughs>
Ja też zapomniałem. Tutaj jest wanna, którą zrobił właśnie Gaba i z daleka trochę woda wychodzi. <laughs> No, tu jest wanna, a tu jest sklep.
Ale to żaden problem.
Sorry, jak coś słychać, ale to tam mama na dole. A, dałeś drzwi, to spoko. Mieliśmy w tym odcinku odkryć, co tutaj jest, więc proszę bardzo. Jest to basen.
Ja go sam robiłem.
No, ja tylko tutaj zrobiłem to. Stoliczek, na którego nie da się wejść.
Ej, mamy mało szmaragdów.
No i co z tego? Przecież możemy sobie dorobić w każdej chwili.
Dobra, to ja idę coś kupić.
Gabriel tutaj zrobił najwięcej. Ja zrobiłem tylko ten stolik, drzwi i te sztandary.
Opyla nam się? Opyla mi się? Nie.
Nie wiem.
Może ktoś...
No, villagerów tutaj już też daliśmy.
O, ej, nie, delikatny dotyk, nie.
<laughs> Ej, ale nie, jak będziesz kopał, to powinieneś dostawać ten z trawą. Już tu się zainteresowali domkami. Tutaj mamy kowala, tu są dwa takie...
Ej!
O, sorry, villager. Tu są dwa takie małe, studnia i sklepik. O, już tu wszedł jeden na stół.
Ja tu zarespię.
O Boże święty, 25 papieru za szmaragda.
Ej, a tu nie ma wody.
Aha. No to zrób.
Ja?
Dobra, zróbmy to trochę niższe.
No takie.
No, wystarczy.
Dobra, gdzie mamy wiaderko?
Ty nie.
Ty.
Tu nie ma nic fajnego.
No, nie mogę się z nim tradować.
Czekaj, walnij go.
O, mogę. 20 węgla za... Ty! 20 węgla za szmaragd? Spoko.
Dawaj, bierzemy węgiel.
Tu to samo i tu 6 szmaragdów. Ty, to jakbyśmy mieli mega, mega dużo, to byśmy mogli Ej, daj mi szmaragdy!
Po co?
Aha, nie, to jest delikatny dotyk, to nie.
Patrz, ile mamy.
Ty, 3 szmaragdy.
U kogo to było?
Co?
No.
U tego. No.
U tego?
No. <laughs> Dobra, to ty możesz iść zabijać, jak chcesz.
No nie wiem.
O nie, morderca Gabriel. Ej, a woda?
Nie wiem, gdzie jest woda. I tyle mogę wyjaśnić. A tu jest broń.
Już to wyjaśniam.
Proszę bardzo, zimno wam pewnie jest. A ten robi daba.
<laughs> No, tak bywa. Odłożę tu kilka rzeczy. Nie, nie mój trójząb. W ogóle nie wiem czemu, ale kolega nie mógł zenchantować trójząbu, a ja mogłem.
Jezu.
Ała.
Nie moja wina. W ogóle patrzcie, co mamy.
Twoja. No, to pokonaliśmy smoka, ale musieliśmy to zrobić niestety na tworzeniu, bo inaczej by nie dało rady.
Ulecie, lecę, lecę, lato.
Gaba, naucz się mówić.
Lato!
Schody z drewna dębowego.
Pa jak latam! Krowa nie grzyby.
Kamienna płyta, książki.
Kurde, do ciebie pyk. Jezu, Jezu, ja myślę, że ty jesteś Herobrine'em.
Ej!
O, podpaliłeś się!
<laughs>
Nigdzie nie idziesz.
A pokazać ci coś?
Nie skacz! <laughs> I dawaj robimy prysznic.
<laughs>
Kacper nie mądry. Kopać! Czekaj. Mamy przejść.
Tam jest... Kurde, musimy... Dobra, nieważne.
A co?
Nic.
Powiedz!
Nic już. Zaraz tam pójdziemy.
Gdzie? Do endu?
Nie.
To?
Dobra.
A po co ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Do hotelu mamy iść?
Nie do hotelu. Gdzie ja jestem? Aha, tutaj jestem.
Jezu, nie to jajko, nie to jajko, nie to jajko, nie to jajko, nie to jajko.
<laughs> Ja nie mogę, Gaba, jak mogłeś? Ej, rozumiecie ludzie? On sobie dał przywoływacze zamiast tych. Zamiast mścicieli.
Złe totemy będą.
Dobra, ja tam lecę.
Do mnie?
Nie, tu. Tutaj może być coś ciekawego. Na przykład owca! Brrr.
Ło, co to jest, kurde? Jezu, macki jakieś.
Wiem. Nie.
Jezus!
Kurde.